Chill, bratku, chill. Taki tam. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a przed wami będzie VCS 6x6, czyli połączenie EBR-a z Lynxem tier wyżej. Ktoś powie, co to za dziwna abominacja i skąd to się w ogóle wzięło i jak to jest możliwe, że ten czołg może się komukolwiek podobać. Słuchajcie, zacznijmy sobie wymieniać wszystkie plusy i minusy tej maszyny. Powiedzmy sobie szczerze, jest to duży czołg. Jeżeli sobie go porównacie do EBR-a 9 tieru, no to tutaj już widać przecież różnicę, tak? No jest prawie dwa razy wyższy, więc wygląda to momentami komicznie. Ba, powiedziałbym nawet, że gabarytami przypomina bardziej granie RU, czyli jest to taka masywna jednostka, jeżeli chodzi o czołgi lekkie. Gracji w nim raczej nie dostrzeżecie. Mamy czas celowania bardzo szybki, co będzie wpływać na to, jak nasze działko będzie funkcjonować. Nie będziemy poświęcać dużo czasu na oddanie pestki, one będą wręcz leciały laserowo. Jednak z drugiej strony z takim zestawem, jak będziecie grać, rozrzut pozostawia sporo do życzenia, ale nie jest tragiczny. Czyli da się tym grać na spokojnie, na średnim dystansie, na bliskim dystansie, ale z tym snajpieniem właśnie bez tego czy -8, czy wentylacji i tak dalej, i tak dalej, czyli jakiegoś modułu, który nam tę celność poprawi, już komfortowo na pewno nie będzie. Mamy pestki, które strzelamy z alfą 250. Czy to na goldzie, czy to na podstawie. 202 penetracji na apeczkach, które latają całkiem fajnie z perkiem, bo tam dojdziemy do 1100, no i tutaj do 1400, prawie 1370 chyba z tego co pamiętam, w zależności od zestawu oczywiście, z którym grać będziecie, i 235 peny na APCR-ach. HE-ki są największym wrzodem na dupie dla mnie. Ja ciągle żałuję, że ten czołg nie dostał 75 peny na haksach. Z drugiej strony zafundowali mu, tak jak widzicie moi drodzy, coś ciekawego. 41-42 kamo, ale mamy 482 punkty zasięgu widzenia. Jest to kołowiec, który ma największy zasięg widzenia w grze. Czy to dobrze, czy to źle? Ciekawa sprawa, możecie dać mi znać w komentarzu. No a jeździmy z prędkością maksymalną 80 km na godzinę. Nie mamy do dyspozycji trybu do zmiany prędkości i zwrotności, dlatego to też weźcie pod uwagę. Czy ja grałem z polowymi? Słuchajcie, to są jedyne polowe, z jakimi grałem, więc możecie sobie pokombinować. Ja też nie jestem wielkim fanem upychania polowych na prawo, lewo i tak dalej, i tak dalej. To mnie męczy. Uważam, że często widzowie wpadają, czy też w ogóle gracze wpadają w pułapkę, że chcą mieć wszystkie polowe wzięte. To wcale nie jest dobry pomysł, a Wargaming zrobiło sobie z tego mini biznesik, żeby kontrolować wasze kredyty.
Dlatego uważajcie na to, co robicie. Na niektórych typach czołgów po prostu polowe nie dają nic albo mogą wam pogorszyć maszynę. Wracając do VCS-a, hybryda EBR-a z Lynxem, moim zdaniem tier wyżej i to chyba na tyle. Będę wam starał się gdzieś tam opowiedzieć podczas tego grania, czy to fajne, czy to nie fajne. Na DPM raczej bym nie patrzył, o Boże, 1800, ale gówno, dlatego że większość magazynków, tym bardziej czołgów lekkich, jakiegoś super DPM-u nie posiada, są dobre w graniu, więc tutaj spokojnie. To co? Lecimy do bitewek. No to moi drodzy, pierwsza runda VCSM 60. Miałem gdzieś nagrywki i się okazało, że nie mogę ich znaleźć. No to <laughs> muszę zagrać jeszcze raz. Tym razem na świeżo, a szkoda, bo pamiętam, że miałem jedną zajebistą grę. No ale trudno. Już do niej pewnie nie wrócimy. No to co? Raz, nie weszło, trudno. Ziomek jest troszeczkę wariatem. Z tym też nic nie zrobimy. Będzie mnie tutaj dość mocno wypychał. Tak jak widzicie, na VCS-ie nie mam czegoś takiego jak tryb. Ten tryb, do którego przyzwyczaiły nas kołowce. Więc czy jest to ogólnie rzecz biorąc genialna maszyna? Słuchajcie, jest to czołg specyficzny. Nie powiem, że genialny w swojej klasie, ale mi się bardzo podoba. Dlaczego? Bo tak jak mówiłem chwilę temu, ta maszyna nawiązuje do połączenia takiego EBR-a z Lynxem? Tak to może nazwijmy? Ta, EBR z Lynxem. To jest chyba najlepsze kombo. Dostał jeszcze buffa. Ja tym grałem przed buffem. Teraz gram tym po buffie, ale powiem wam szczerze, że nie wiem, czy czuję jakąkolwiek dużą różnicę. Raczej nie. No faktycznie przeładowanko, z tego co pamiętam, chyba się poprawiło. Ale czy to jest tak naprawdę taka rzecz, która jest mega istotna? Chyba nie. Dobra, jako że tym grałem wcześniej, no to teraz wam pokażę hitlog, żeby ładniej to wyglądało. Co robi mój mouse? Nie mam zielonego pojęcia, co robi mój mouse, musicie mu wybaczyć, jest późna godzina, więc może już tam po kefirkach sobie odpoczywa ziomeczek. Dobra, podjeżdżamy znowu, jedna tubka, dwie. Co jest na pewno przyjemne, to to, że w krótkim okresie jesteśmy w stanie dać dwie tubki. A co ty ode mnie chcesz? A co ja ci zrobiłem? A co ty się do mnie sadzisz? A mu nic nie zrobiłem, chłop się do mnie rzuca. A, jak to mówią, kefirkowe gody często są dziwne i niezrozumiałe. I tak jest w tym przypadku. Leopardzik na spocie, dobra, co można tym zrobić? I także, jeżeli lubicie w miarę celne działo, dobrą stabilizację, ja tutaj gram zestawem pod spota, cichy układ, optyka plus CVS, bo widzicie, jak się spotują chłopaki, no to będziecie się super bawić. Tylko jest jeden problem tego czołgu, tak jak widzieliście, niestety kamuflaż nie jest genialny. A więc tutaj z tym kamuflażem będzie wam momentami doskwierać granie na przykład, powiedzmy sobie szczerze, Manticory, czy na czołgi, które mają bardzo dobry zasięg widzenia i po prostu połączone jest to z kamuflażem.
Wiedziałem, że on będzie czekał na tę pestkę w DBV, a DBV i tak, i tak jest na awku. Więc ja sobie skorzystam z tej sytuacji, troszkę go przepłoszę, nie chcę, żeby mi grał na DBV, ale zobaczcie, to jest bomba, bomba i od razu mamy uszkodzenia. On zaraz strzeli do tego DBV, bo się nie może się powstrzymać. To jest właśnie problem niektórych graczy. Nie wiem, gdzie to poleciało, przepraszam najmocniej. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ta pecha poleciała. To jest po prostu World of Tanks RNG. I z tym już wam nic nie zrobię, ani nie pomogę. Nie wiem tylko, czy on nie ma pierwszy pechy. Nawet jak ma pierwszy pechę, to przejadę mu przed celownikiem tak szybko, jak tylko potrafię, żeby nie dał mi tej pechy. Ten Maus robi tutaj całkiem niezłą blokadę. I zobaczcie, na Paryżu z zestawem pod spota. To jest zestaw UFV. Jezus Maria, jak się ugotowałem, człowieku. Już myślałem, że mam Coco Jumbo robione. Aha. Było bardzo, ale to bardzo groźnie przez chwilę. W każdym razie, ja jeżdżę sobie z zestawem pod spota i to oddaję. Oddaję bardzo. Uważam, że tym czołgiem możecie nawet na większości map grać właśnie w ten sposób. Czyli zestaw pod spocika, jechanka. Ale jest też drugi zestaw. Cichy układ, stabilizacja i wentylacja. Jeżeli chodzi o granie takie właśnie na heady, będzie świetnie. Ja się też cieszę, że ta pierwsza runda dość spoko wyszła. Jeżeli miałbym wybierać, co jest lepsze, VCS dla mnie do grania, czy Charmle, ja bym się nawet nie zastanawiał. Dla mnie to jest mini EBR-ek, właśnie połączony z Lynxem. Cholera jasna, ja ten czołg lubię, pomimo tego, że ma swoje wady. Jedną z tych wad jest na pewno kamuflaż, tak jak mówiłem chwilę temu, no i też umówmy się profil, bo nie jest to mała maszyna. Cieszę się, że zbufowali mu te przeładowanko, dali mu troszeczkę HP, dzięki czemu gra się o niebo łatwiej w niektórych sytuacjach, bo niby sekunda to niedużo, czy tam półtorej sekundy, tak sytuacyjnie będzie to na pewno pomagać i będzie to odczuwalne. 3400 dymka, ale frajda. Nie wiem, no. Będę ten czołg markował niedługo, bo jest zajebisty dla mnie personalnie. Oczywiście niektórzy z was powiedzą, tym się nie da grać, bo ma słaby kamo i to jest było też uzasadnione. Po prostu lubimy nieco innego. Ja mam taki vibik gorszego, no jednak nie oszukujmy się, gorszego EBR-a z 8 tieru. No i co? 3700 uszkodzeń zrobiłem, 800 asysty zrobiłem, klap, klap. No to lecimy, panowie i panie, znowuż zestaw CVS, optyka, cichy układ. Działko śmiga jak szalone, podoba mi się. Podoba mi się też, jak ten czołg się fajnie rozpędza, ale jest kanciasty i czasami dość taki, kurde, no nie bójmy się użyć tego słowa, cringe'owy momentami do grania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy się człowiek delikatnie rozgrzeje i rozegra tym czołgiem. Ja też, tak jak widzieliście na samym początku, nie mam tym dużo gier. Ja tym zagrałem dosłownie kilka gier do tej pory.
Ale już mam takie odczucia tego czołgu, wiecie, takie no kurde, eberek, no eberek, to jest eberek, koniec i kropka. Na 9. poziomie, który nie jest EBR-em, bo jest jednak od niego gorszy, tak tier to tier. Co mnie bardzo boli, to definitywnie ta cholerna pena na tym heku. Czemu oni tutaj nie dali 75 peny? Że co, że to byłoby za mocne, czy o co tu chodzi? Nie rozumiem. Jak dla mnie to jest straszna głupota, jeżeli chodzi o wprowadzanie tutaj 45 peny, dlatego że cała linia ma 75 peny i nagle wypuszczają ci kołowca, który ma 45. Co to ma być? To Wargamingi to czasami to trochę takie odklejki mają, takie mam przynajmniej wrażenie. W każdym razie spoko, apeki, szybkie APCR-y, nie ma problemu, żeby dać tym dwie pestki na przykład w jakiś czołg, który jest oddalony właśnie o 500 metrów, czy to za PK, czy to za PCR-a. Co do samej penki, no możemy mieć zastrzeżenia, 202 i 235, no nie są to najwyższe wartości, więc jeżeli kogoś to bardzo martwi albo ktoś się tym przejmuje, no to sądzę, że po prostu lighty nie są dla niego, chociaż umówmy się, niektóre lighty 9 tieru potrafią nieźle przyorać, głównie z haeków na przykład niemieckiej maszyny, tutaj takiej niestety sposobności nie mamy. Ale no dobra, no co mogę zrobić, co mogę zrobić? No zagrać na SET, na jak pancera, no nie chciałbym tutaj dostawać spota, wolałbym grać na cwaniaka. Baciek na spocie, spoko, ładnie, pięknie, ale on mi do niczego się nie przyda. No kusi, <laughs> kusi tutaj wjazdowa po tego jak pancera, no wiecie co, jadę. <clears throat> I też chciałbym się was zapytać, czy macie tak samo jak ja, czyli jak gracie sobie tym czołgiem, to też spamujecie w niego X-a? Ja ciągle wciskam X-a, jak chcę gdzieś skręcić, to wciskam tego cholernego X-a non-stop. To jest tak dziwne, że ten czołg jest kołowcem, a trybu nie posiada. A PCR-ki po to, żeby pestunie szybciej leciały, nie po to, żeby spenować artę, tak? Mam nadzieję, że się rozumiemy, panowie. 3 man, 3 man cap, o Jezus, my tego tutaj nie zbijemy. No chyba, że Leopard jest totalną bestią, tylko nie wiem, czy jest. Ja tam nawet nie dojadę, widzowie. Ale patrzcie, jak to fajnie lata z tą stabilizacją. Lata całkiem dobrze. 7 sekund, 6 sekund, Patton the Tank tego nie zbije. Zbił, 37. Tutaj jest ta 30. Czy ja chcę zebrać o te 30? I tak i tak muszę tam wjechać, kochani, żeby to zbić. No muszę, no. Jak chcę, jak myślę o tym, żeby wygrać tę rundę, to wjadę sobie YOLO, zbiję wszystko, no ale już stąd nie wyjadę, nie?
To jest niestety minusik. Ale grało się śmiesznie, tak? Grało się śmiesznie. No wjechałem, żeby zbić bazę, inaczej byłby koniec. I tak, i tak. Miałbym tam z 20 sekund do zrobienia czegokolwiek. Mam nadzieję, że drużynka doceni tutaj moje tytaniczne poświęcenie, czyli wjazd na kapa, zbicie bazy. Jak się nie uda, to trudno. Mimo to uważam, że jak na taką grę, gdzie pojechałem YOLO, 3000 combo, nie jest źle. Lecimy następną. No dobra, ziomeczki, słuchajcie, czy na granicy Imperium można mieć genialne gry czołgiem lekkim? Szczerze, moim zdaniem nie. Ale a nuż coś dziwnego się uda tutaj zrobić i trafi się akurat spoko runda. Trzymam kciuki. Tym razem zestaw, słuchajcie. Minus 8, wentylacja i cichy układ. Nie żartuję. Mam taki zestaw na tym czołgu do grania pod uszkodzenia. Sprawdzę, czy się nadaje, czy się może nie nadaje. Może będzie lepszy niż przypuszczałem. Czy powinienem wjechać tego LCVena? Możliwe, ale chciałbym sobie skontrolować tę strefę. Jeżeli coś by tutaj podjeżdżało, to na pewno jedną pierwszą pechę już dostanie. Czy tym czołgiem można zarabiać? Uważam, że takimi czołgami lekkimi, jak gracie sobie na apeczkach, nie spamujecie jakichś APCR-ów, jeszcze robicie spota na spokojnie, będziecie w stanie zarobić swoje kredyty, więc o to się nie musicie martwić. Kurczę, ani nie podjeżdżają od środka, ani nie podjeżdżają tutaj, więc już ta runda wygląda gdzieś tam z samego początku nie za ciekawie dla mnie. No i wątpię, że z upływem czasu będzie lepiej. No to co? Cofamy? <laughs> Nie, to jest, moi drodzy, komedia. To musi być komedia. Ja w to po prostu nie wierzę. Jedzie sobie ziutek, ty. Ziomek, widzisz to? On tego nie widzi tą Skodą. No dobra. No skoro ziomeczek nie chce zareagować na to, że tutaj podjeżdża mu 705A, ja sobie poczekam, a 705A podjedzie, da mu jedną tubę albo ze dwie i dopiero wtedy wyjadę. No nie mam innej opcji na reakcję. Czy powinienem ładować tutaj gold ammo? Moim zdaniem nie, bo jest bokiem, więc mogę sobie przyładować na apeczki znowu. Zrobić raz. Zrobić, nie zrobiłem dwa, bo podbiło mi tutaj teren, zobaczcie, jest bardzo niefajny. A czar futurek będzie dorotowywał. Czyli już nie robi się kolorowo. Wolałbym strzelać do Szarfutura. Głównie dlatego, że mam łatwiejsze pestki do zrobienia. Oni grają w Plutonie? Tak, oni grają w Plutonie. On zawołał kolegę, słuchajcie. Bardzo dobrze zrobił z jednej strony. Ale czy to mu pomoże? Ciężko powiedzieć. Graj tą Skodą, ziomek. Graj, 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 graj. Gramy z Kodzinką. Dawaj, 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 dawaj.
Super. Teraz ja się mogę wystawić, dać jedno? Super. Ale teamplay zagraliśmy ze Skodą. Fajnie, że ogarnął. Gdyby tego nie ogarnął, byłoby dużo gorzej. Więc na samych apeczkach postaram się tutaj zrobić grę. Wiem, że tam gdzieś z tyłu stoi Su. Czyli już komfortowej gierki tutaj nie mam, bo jak się dobrze ustawi, będzie w stanie mi dać bombę. Pamiętajcie, że ten czołg nie ma dobrego kamuflażu takiego jak Manticora, czy nie wiem, tam, czy tam EBR i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest troszeczkę ciężej pod tym względem, trzeba się mega napocić, wartości kamo około 40, więc trochę dupa pęka. No ale z drugiej strony mamy to zrekompensowane właśnie zasięgiem widzenia, czyli coś za coś, jak to mówią. Kurczę, powinienem pomóc temu ziomeczkowi, ale nie sądziłem, że oni będą akurat w tym momencie na niego grać. No jadę, postaram się. Leopard ma jeszcze troszeczkę HP. Nie wiem, czy mi się... Dobra, już nie ma. To był, widzowie, ułamek sekundy. To był ułamek sekundy, jak Leopard był. Amba Fatima. Był jego nie ma. Nie jest to runda mojego życia. Więc dwie pestunie i uciekamy. Nie ma sensu kusić losu. Tym bardziej, że moje ziomeczki dopiero będą do mnie dojeżdżać. Tak jest, ja już się wycofuję, nie ma problemu, mordeczko. Wow, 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 chill, bratku, chill. Taki tam, słuchajcie. <laughs> Takie tam beczułki. Śmiesznie się tym gra. No i tak jak wam mówiłem w pierwszej rundzie, właśnie na stepach, ten czołg czasami bywa odrobinę, w cudzysłowie, nieporadny. Dosłownie. <laughs> Czasami jest taki ślamazarny po prostu. Brakuje mu troszeczkę tej gracji, którą ma EBR. Jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi, to musielibyście tymi dwiema maszynkami sobie pograć, żeby zrozumieć właśnie różnice, jakie nie między nimi istnieją. A to przebijanie tego nie będzie zbyt przyjemne, ani fajne, ani proste. Sugra sobie u góry. Ogólnie ci goście mają przekichane, bo oni będą w bardzo dużym krosie. A to jest minus. Nie przeładowuję. Chciałem przeładować na apeki, żeby go spenować, ale widziałem, że pancernik też mierzył. Jak już dostał tę pechę, to stwierdziłem, nie ma czasu na przeładowanie na APCR-ka. Działo jest... No kurczę, no lubię, no ja lubię, widzowie. Czy wy będziecie lubić? No to tego wam obiecać nie mogę, bo tak jak mówię, ten czołg jest odrobinę specyficzny. Czyli taki znowuż Linksior połączony z tym EBR-em. Ale jakoś mi się tym fajnie gra. I chyba będę to markował. I to było szybciej niż myślałem. Z drugiej strony wymagania też nie są jakieś turboniskie. 3800. 3800, bo tyle właśnie wymagań potrzeba, żeby zmarkować ten czołg. Dajcie znać też, co o tym sądzicie. A ja chyba tutaj już zacznę pruć goldem, co? Zacznę tutaj spamować tym goldem na lewo i na prawo, żeby tylko być w stanie wygrać tę rundę. Więc papa kredyty. Nie mamy trybu maksymalnego zarabiania, mamy tryb maksymalnych uszkodzeń. No i znowu, fajnie, 705 się pomyliła, podjeżdża, znowu te uszkodzenia są robione. Jak będziecie tym grać spokojnie, słuchajcie, to nie jest też czołg, którym powinniście za wszelką cenę ryzykować tym, że dostaniecie spota i was rozerwie. Można zrobić aktywnego spota w ten sposób, żeby tego uniknąć. Więc też ryzyko ponad wszystko na tym czołgu raczej będzie niewskazane, bo ma duży profil. I ten kamuflaż czasami nie domaga, tym bardziej na maszyny, które mają dobry kamuflaż i dobry zasięg widzenia. No i co dalej? Jest tutaj CS, jest tutaj Batchat. Czy ja bym chciał pod nich wyjechać? No nie wiem. Chyba nie. Czy chciałbym odblokować sobie drugą flankę? No do tego potrzebowałbym bardziej agresywnej WZ, która by mnie stąd wypuściła. Mógłbym wtedy sobie wjechać na plecki, prawda, zrobić wszystko. Na ten moment nie jestem w stanie tego zrobić. Mogę oczywiście podjechać tędy i wynieść 705, ale pamiętajcie, że tutaj stoi jeszcze STRV, więc prawdopodobnie nawet jakbym podjechał, to bym padł. No i to skończyłoby się rumakowanie. No ten STRV w tamtej pozycji jest mega nieprzyjemny. Ja czuję się bardzo zamknięty i to mi przeszkadza. Nie wiem, jak to się odbiło, to się nigdy... Nienawidzę tej gry czasami. Jest wszystko w jak najlepszym porządku. Po prostu świat tak chciał.
Kto zabrał Dawidkowi VIPa?
Sound muted.
Co to było? Po prostu świat tak chciał. Więc, czy ja tutaj jestem w stanie wyszarpnąć cokolwiek więcej? Wjazd po tego gościa? Mi się wydaje, że musimy jechać po CS-a. Słuchajcie, musimy jechać po CS-a. Oczywiście będę grał pod Skodę. Nie chcę tutaj przyjmować pierwszej pestki, bo to będzie słaba opcja do tego, żeby zrobić jakąkolwiek sensowną grę.
A zależy mi na tym, żeby sobie jeszcze jedną albo dwie pesteczki dziabnąć. Okej, Skoda nie trafiła pierwszej, masz bratku, trzymaj, ja kończę, ty kończysz, okej, super, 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 3200 uszkodzeń siadło. Mamy jednego killa, źle nie było. Moi drodzy, słuchajcie, zrobiłem 78 tysięcy kredytów, bez plutonu, bez rezerwy klanowej. Czy to super wynik? No też nie za bardzo, dlatego że musiałem strzelać goldem, żeby wygrać rundę. Ale mi się tym gra fajnie, mi się tym gra przyjemnie, zagrałem kilka bitewek. Zagrałem więcej niż chciałem, bo tak mi się tym dobrze grało, że sobie wchodziłem do bitewki i sobie perkałem. Czyli ten czołg będzie na pewno dla danej grupy odbiorców, które być może lubią Lynxa, a chcą mieć przy tym magazynek, czyli to, co ma EBR. Jednak niestety, podsumowując, brak hajeków boli na pewno. Brak kamuflażu topowego też nie jest przyjemny, bo mamy te 40 parę kamo. Z drugiej strony mamy maksymalny zasięg widzenia, fajną stabę, maksymalny zasięg widzenia fajny, bo mamy tam 480 zasięgu widzenia, czyli jest nieźle. Pytanie brzmi, co do Was bardziej przemawia i czy Wam będzie to odpowiadało. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się VCS, czy lubicie nim grać. Ja powiem personalnie, dla mnie jest fajny, dla mnie jest spoko. Będę go markował, bo mi się po prostu podoba. Elo.